Ile panowie w takiej straży wojskowej wyjazdów rocznie macie?
Kto liczy?
Co?
Kto to liczy?
Z 50, 100, coś takiego? Więcej?
Dołożyć trzeba trochę.
Więcej. I czym się głównie zajmujecie? Na przykład poligony, ochrona, czy na czym polega tutaj zabezpieczenie?
Główna jurysdykcja teren poligonu, ale i jednostka i teren poligonu.
Jednostka też? Poza teren na przykład jednostki poligonu wyjeżdżacie?
Tak, jeżeli jest taka potrzeba, to jest porozumienie podpisane, że wyjeżdżamy.
Jeżeli jest potrzeba. Okej. Dobra, dobra. Ile on ma wody?
2,5 tysiąca.
2,5 tysiąca. O, zobaczcie. To jak pożarniczy. Jak pożarniczy. Mogę sobie wejść? Moto traktor. Jak tu środeczek wygląda? A gdzie ma pan samochód? To SP Laski. Który jest pana? A, pójdę tam zaraz, zobaczę sobie. O, tak kabina. Podoba się? Fajnie jest, nie? Dobra. Okej. Dobra. O, skrytki przejrzymy teraz. Położy pan, bo nie mam ręki. Gdzie? Przepraszam. Przepraszam za kłopot. Dobra. Hydraulika Holmatro. Okay. O. Sztyl. Sztyl. Szybkie natarcie. Pompa. Dobra. Takiej pompy jeszcze nie widziałem. Okej. No dobra, jak pożarniczy samochód. Jak pożarniczy samochód, lecimy dalej. Tu czarne żaluzje. Ten samochód fajny, czarne żaluzje ma. Z jakiego SP jesteś?
OSP Wola Raniżowska.
Trzymaj przy buzi.
OSP Wola Raniżowska.
Radziszowska?
Tak jest.
Dobra, iloma samochodami jesteście?
Jednym akurat Iveco.
Co to jest za samochód?
Iveco Daily. Lekkie.
Technik? Lekki technik, co to jest?
Tak. To jest...
Dobra, chodź to najpierw zobaczymy z przodu. Dawaj, trzymaj.
Dobra.
Ile macie wyjazdów w skali roku?
Wyjazdów w zeszłym roku było około 20-25.
W KSRG jesteście?
Tak jest.
Okej.
Skąd zajawka na straż? Tradycje rodzinne?
Tradycje rodzinne. Dziadek, tata i też ja.
Tak?
Dokładnie.
Rodzeństwo masz?
Siostra akurat. I też jest młodzieżowej akurat.
Siostra się zajarała, tak? A ty ile masz lat?
Tak, tak jest. 20.
20. Dobra. Dawaj, coś pokaż. Tutaj może coś opowiesz.
Pewnie.
Przy jakim ostatnio większym zdarzeniu byliście?
Ostatnio akurat osy były. Tym samochodem wyjeżdżaliśmy.
No.
A z takich większych to był pożar samochodu w miejscowości obok. Spaliło się doszczętnie niestety.
Osobowa? No.
Osobówka, tak jest.
Dobra.
Samochód jest zeszłoroczny akurat, pozyskany.
No.
Powoli go...
Ile to ma wody? 800 ma?
1000.
1000.
1000 litrów. Powoli go doposażamy.
No. Szybkie natarcie, 40?
Tak, 40. Do tego mamy dodatkową prądownicę z środkiem pianotwórczym.
40 to jest to. No.
Bardzo fajne narzędzie.
Nasze. O, ciekawe. Czekaj, trzymaj. Do 20, nie, to do 42 jest? Czy do 50?
Nie, to jest pod szybkie natarcie. Podpinane.
A, dobra. Okej, tu leci. Ciekawe rozwiązanie, nie widziałem czegoś takiego. Co, sprawdza się przy trawach, czy co na przykład?
Głównie do pojazdów. A samochód jest
Głównie do pojazdów. Dobra, przytrzymam ci, zapnij. Która ci się fura najbardziej podoba, najbardziej wrażenie na tym zjeździe?
na zjeździe?
No.
Oczywiście, że nasza.
Wasza? A poza waszą, no nie można na siebie głosować, mordo.
<laughs> No wiadomo.
To która? Bo mi ten Kamaz z czarnymi tymi roletami.
Kamaz ładny.
Czekaj, o. To jest motopompa, nie autopompa.
Motopompa Tohatsu. Tak jest, motopompa.
Motopompa, no. Dobra.
Chyba ten Jelcz, co tutaj stoi.
A, czyli klasyka lubisz?
Oczywiście.
To z klasyki tam, kurczę, Steyer tam był? Tam jest jeden?
Był. Jeszcze Mercedes ładny, starszy.
Był, to ten Steyer z klasyki. Dobra. Za ile lanie wodą?
Jeszcze raz?
Za ile będzie lanie wodą? Która jest godzina?
A nie wiem, to do gadania.
Nie wiesz, nie? Fajny samochód. Jaka zabudowa?
Ładziński.
Ładziński. Skąd to jest firma?
Jelenia Góra.
O, proszę. Dobra. To dziękuję.
Dzięki wielkie.